Checkpoint jest na samej górze. Dużo jeszcze z... Jesteście ciekawi, co na dzisiaj przygotowałem, co nie? A ja wam powiem, co na dzisiaj przygotowałem. Będziemy modowali Lola. Zrobiliśmy na Discordzie kanał do tych modów i tych modów jest spokojnie jest x milion. Mega mnie ciekawi, jak ta liga będzie wyglądać, jak ją, jak wiecie, zoverloadujemy modami. Hejka, jestem wielkim fanem, bardzo byłoby miło, gdybyś dołączył do mojej drużyny na klasze, ponieważ brakuje mi zawodnika. Sorry, chomik Elo, wiesz, ja w Lola nie gram, ale dzięki za propozycję. <laughs> Enchanting Table Font? Nie no, kurwa, okropne. <laughs> Ale bierzemy. <laughs> Pokémon Jungle Pets? Koksy ma inny nick na zawsze. Dosłownie. Siema Ochwad, dzięki za suba. Cały rok? What the hell?
Elo zelo.
Elo żelo, dziękuję za suba. Mario Gnar, Mario... Ale dojebane. To chyba w ogóle jakiś Polak robił, Konrado.
Witaj Zelatino V.
O, chyba działa, widzowie. <laughs> Zobaczmy jeszcze, czy ma dźwięki jakieś inne. O, jest sound effect na R C, dobra. <laughs> Trzymajcie kciuki, żeby działało. Chyba działa, wiecie? Ale... Co się dzieje? Patrzcie na opis mojego E. <laughs> Chciałbym zwiększyć głośność, ale to będzie całkiem kurwa trudne. Masz Pokemony? No pewnie kurwa, że mam. <laughs> Kurwa, on tym osłem rzuca. A na Q rzuca osłem? Co jest?
Wygląda totalnie jak liga na telefon free to play.
To prawda.
Hej, to ja prawdziwy Hodo. Uważam, że Anterias to mój największy wrogi gozniskce.
Dziękuję, Hodo, za piątaka. Speedrun srania zrobiłem. Jakieś zadziwiająco szybko poszło. <laughs> Sin, sin nawiązanie! <laughs> Nic kurwa nie widzę dosłownie. No możemy to chyba zgridować, myślę.
No to szybki decek z gry, wyłączasz mapę i wracasz po ponownie.
No.
O kurwa.
Kurwa, zabijasz. Dobra, war.
Dobra, no nice.
Powiem wam, chłopaki, że te dźwięki to jest najlepsza rzecz, jaka mnie rzecz spotkała.
Nami no ultimate.
Yeah, They dead it, they dead it.
I have passive, I have passive.
Mhm. Okej.
Nice, nice.
This rocket, my friends.
Yeah, yeah, free game, free game.
Czyli
O!
O, G G.
O, G G! No powiem tak, gra się troszeczkę ciężej, o jakieś pięć procent. Ale mamy team w ogóle fajny do grania Vayne. Raczej free winek, ale no zobaczymy. Ty, czemu Rengar jest Batmanem? Nie, co? <laughs> Nie, nie, nie. Widzowie, jak ktoś ma jeszcze Prime'a nierozdanego, to z chęcią przyjmę. No dałem i chuja dostałem? Że z suba? Nie no, z suba dużo dostajesz. Po pierwsze, z każdym subskrybentem gram duo po, po streamie, z każdym z osobna, żeby spędzić miło czas i się zżyć. Po drugie, każdego suba zapraszam na każdą imprezę urodzinową z ekipy, jaką prowadzimy. Po trzecie, w trakcie Pyrkonu każdemu z subskrybentów daję, yy, daję tysiąc złotych. O nie, enemy poddali. Dobra, to mamy mecz dzisiejszy za sobą. Możemy kończyć streama, myślę.
Za frytkę gang.
O kurwa, co ta Yumi zrobiła?
Fryt... Jeba.
Dobra, do końca. Też ghostuję, wszyscy ghostują. Dziecko, dziecko, dziecko bij. Chcesz dalej?
No musimy coś z tego wyciągnąć.
I wyjdź, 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 wyjdź po prostu. O kurwa, autosuję.
A!
Flesznę jak coś, ja flesznę, ja flesznę jakby co.
Miałem streama, to przyszedł do mnie Jakub Dyspan i wysłał mi kałacha za czterysta.
Nie, w chuja lecisz. Ty chyba będziesz miał teraz ksywę O G złodziejsą.
No kurwa, Koksu mnie tak nazywa od trzech dni. Jeszcze jak...
<laughs> To ale czemu ci dał takiego skina? Co się stało? Jakub Dezban, nie wiem czy wiesz, ale mi mogłeś to dać na przykład, co nie? Kupson, co z tym skinem zrobiłeś?
No pykam se, no.
A gasi, no to okej. Hmm.
Nie wiem, czy nie będę musiał go spieniężyć <laughs> na jedzenie, kurwa.
Czemu?
Uczciwie je zarobiłeś.
Ale kurwa. Nie ciebie.
Jebany żółtek! Żółtku pierdolony, nagle...
Nie mów, nie mów tak!
<laughs> No ma taki nick, on ma taki nick!
Kurwa, co ty mówisz? Ja przepraszam za niego, przeproś Kupson.
Ale on ma taki nick! Jeba się go babkę, śmieciowi, żółtkowi. Żółt, żół, żółtkowi, że ma taki nick!
Jeszcze jeden. Ja cię, Kupson, zmutuję na czas tej gierki, okej?
No, no, przecież on ma taki nick, to wszyscy wiedzą. Nieźle wam idzie.
No, powiedziałbym, że całkiem okej. Jak na to, jakie kurewstwo oni gra... Dobrze, w kurwy na bocie. A Niko już dostała te zmiany? Chyba jeszcze nie. I co, Niko się teraz zamienia w co chce?
Ej, takie pytanie teoretyczne, nie?
Zobaczymy, czy działa.
Jak masz kameleona, jak się naszcza na kameleona, to on się robi żółty?
Mhm. Ty mogę. Co? I co, wystarczy, że stoi obok, prawda? <laughs> Nie no, działa normalnie. <laughs> W ogóle chcecie tipa, widzowie, do Niko? Pokażę wam tipa. Dzięki, Stasio.
Siema Kamil jak ci wieczór mija elo zalota rakieta elo zalota rakieta elo zalota rakieta elo zalota rakieta.
Dziękuję za piątaka. Jakieś zasłonięcie mapy damy. Dajcie chwilę. Dobra, zasłoniłem mapę.
Śmieć.
O kurde, znam tego ziomeczka z mapy. Oglądam jego poradniki do A D C. On ma dobry poradnik do seta, jak ktoś jak lubi tę postać.
<laughs> Ej, co tu robi Trash?
Ej, idę, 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 idę.
Jest dżungler, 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 dżungler,
Pięknie. Zajebiście, stary.
X P P, kurwo, śmiecie!
Co ty piszesz w ogóle? Ty się nie boisz takich...
No mnie wkurwia taki śmieć, no.
Pięknie. Chwilę dałem trochę panicznie, ale...
Gównem jesteś żółtek, śmieciu. Jak dla jesteś, kurwa.
Nie mów tak! Nie mów tak! Jest stream!
No ale on ma taki nick!
Ale co jakby miał na przykład N-worda jako nick, to też byś do niego tak mówił, że...
No ale, ale, ale przecież, ale przecież, no <laughs> kurwa, no w sumie racja, ale...
To to ma unbana dostać. Wnioski o odblokowanie. Sześć tego mamy.
Ja pierdolę. Proszę odbanujcie mnie, nie miałem napisać stry. Wypierdolę bez bana. To nie ja pisałem. Ja pierdolę. No kur... Przepraszam, chuj mi w dupę uśmieszek, plus jeden, rel. No wykurwi. Dobra, gramy, ale chyba tylko Messi jest zmieniony. Reszta jest spoko. Patrzcie! Czy jestem jakiś mega malutki, czy mi się tylko wydaje? Tak powinno <laughs> być? Ja to pod content Kupson mówi, wiesz o tym. Ty czekaj, ja się napierdalam tutaj. Co tu się stało?
Wzdychałem.
Rozumiem.
Idę tam. Dobra, nie idę.
Nie wiem, co oni zagrają na tym bocie.
Jakiś strasznych nobów trafiłeś na tym bocie.
Mi się właśnie wydaje, że są mega dobrzy, tylko po prostu jestem jeszcze lepszy.
<laughs> Smok, smok.
Mogę otworzyć mida? Chyba mogę. Ja wbiegam w te Jinx jeszcze, wiesz?
Dobra, masz... Nie, ty jesteś takim... O, ty jesteś takim kozakiem. Dobra, ty jesteś takim nobem.
Łapet.
<laughs> O, dobra, nice.
<laughs> Nie, na krześle nie zrobisz. O! Unless? Unless? No way!
Idziesz? Ej, kolejka!
Dobrze widać!
Kolejka! Ja pierdolę!
<laughs> Żyjesz? Klikłeś?
Mam, mam, o kurwa!
Jest! Mamy grę! Mamy grę! Nie przejmuj się, Kupson, jest gra!
Ja pierdolę.
Żyjesz?
Dobra, grunt, że zaakceptowany. O! O! O!
Come on.
Dopierdol ich, dopierdol ich!
Patrz teraz, patrzysz?
O kurwa! Kurwa, no to
Chciałbyś tak, Kupson, być z babą, która jest od ciebie wyższa? Na przykład piętnaście centymetrów?
Nie, w chuj nie.
Też bym nie chciał.
Czułbym się jak jebana szmata do bicia.
Ej, aż tak? Trochę przesada. A jakby była twojego wzrostu?
To też dziwnie, bo jak założę na przykład szpilki, to już jest problem, nie?
No, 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 plus jeden.
Ale ja, ja lubię małe dziewczynki.
Tak.
<laughs> Kurwa.